Bo powiem ci teraz taką ciekawostkę. Sprawa jest taka, że prawnikiem Osieckiego jest ten koleś, który ci wysłałem. Necel, były prezes, były prawnik kancelarii z Wary.
No.
Zamieszany w pranie branie brudnych pieniędzy poprzez spółkę w Jersey.
Ty, ale ty już tak nie...
Koleś, koleś zamieszany, daj skończyć.
Ty już tak...
Koleś ma taśmy na Ziobrę. Pamiętasz aferę e, przy tego, aferę, mm, co tam było ten, e, aferę gruntową?
No i?
Pamiętasz aferę e, w zakresie przecieku?
No i?
No to właśnie on ma taśmę na Ziobrę. A to jest koleś powiązany ze Zwarą, czyli opiekunem prawnym weryfikacji Marty Kaczyńskiej. Układaj dalej karty.
No dobrze, ale...
Jak oni zrozumieli, że coś nagrywasz, to oni są posrani, jakie ty masz mieć taśmy.
No to głupi.
Dlatego prokuratura, dlatego prokuratura, <laughs> słuchaj, to nie są ludzie, którzy myślą.
Mhm.
To nie są na zasadach taki, dobra, będziemy go odpuścimy, kurde, bo yy, będzie siedział cicho, tak?
Mhm.
Nie! To są ludzie, którzy mówią tak, ty ma kurwa taśmy, trzeba go ukrócić, można powiedzieć, żeby więcej nie zbierał materiałów i teraz trzeba będzie zrobić wszystko, żeby te materiały jakoś odzyskać. Pamiętasz telefon sud, pismo S U D T? O przekazaniu materiałów?
No ja, ja, ja teraz przekażę jako próbę wyciągnięcia ode mnie materiałów.
Teraz zaczynasz kumać?